Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na takiego mega mieszanego vloga, w którym pokażę Wam nasze przygotowania do chrzcin Lili. Jak zaczynam nagrywać ten film, to mamy dokładnie równo tydzień do chrzcin. A jeszcze tak naprawdę jesteśmy trochę w polu. Ja czekam na buty, zamówiłam je wczoraj na DeeZee. Potrzebuję jeszcze zamówić balony. Właściwie wydaje mi się, że wiele na te chrzciny nie jest potrzebne, bo zaczęliśmy od organizacji miejsca, od wymyślenia miejsca, gdzie te chrzciny będą. Chrzciny odbędą się w hotelu River Style w Redzie, w części kawiarnianej restauracji Pełnia Smaku. Także tutaj w okolicach, że tak powiem. Natomiast tak naprawdę nic więcej nie robiłam w kierunku chrzcin, bo uwaga, torta robię sama. Trzymajcie kciuki, nie wiem, co z tego wyjdzie, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie, że dom się nie zawali. A teraz wybaczcie na chwilę, musimy iść otworzyć okno, bo ja się zaraz uduszę, jest tutaj tak gorąco, a mi po prostu od ciąży jest tak gorąco ciągle. A tu jest w ogóle tak duszno, dzisiaj jest tak deszczowo i no nie do wytrzymania jak dla mnie pogoda. Także ja zamówiłam właśnie przedwczoraj w sumie rzeczy na torta i właśnie do mnie przyszły i postanowiłam, że pokażę Wam w tym vlogu. Pokażę Wam jakieś tam drobne przygotowania, co mam dla Lili, co mam dla siebie, jak to wszystko w ostateczności wyszło, także taki format Wam się podoba, więc mam nadzieję, że i tym razem tak będzie. No i pokażę Wam w sumie, co zamówiłam. Właśnie zdziwiłam się w sumie, że to tak szybko <laughs> przyszło. A co do tego torta, ja nie wiem, czy ja jestem szalona, czy odważna, czy jeszcze co innego niecenzuralnego. No ale tak sobie postanowiłam, że zrobię jej torta sama. A właściwie zrobię dwa torty, no bo z tortem jest tak, że piętrowy zrobić troszeczkę trudno, bo musiałabym go robić na wspornikach. Nie mam też takiego miejsca w lodówce, a muszę tort zawieźć dzień wcześniej do restauracji. Więc no nie mam jak, wiecie, co tego utrzymać i zaraz mi ręka odpadnie, bo ta <laughs> kamera jest ciężka. Zamówiłam, proszę bardzo, takie podkładki, to będą dwa torty. Jeden będzie taki super ekskluzywny, wiecie, z ozdobami, a drugi będzie taki sam, tylko bez tych pierdółek u góry. Więc zamówiłam lukier plastyczny i to będzie pierwszy raz w życiu, kiedy ja się zajmuję lukrem plastycznym, także co z tego wyjdzie, nie wiem. Mam nadzieję, że z mężem damy radę, że się nie zabijemy. <laughs> Nie, on mi zawsze pomaga, więc dam radę. I wzięłam też cztery takie malutkie lukry plastyczne, bo jeśli mi coś nie wyjdzie, co jest bardzo prawdopodobne. Poza tym też chcę, wiecie, jak macie tort, to tą jakby podstawę tortu, jaką będzie tutaj sobie stał i łączył się z tym, no to to jakoś musi ładnie wyglądać, a pewnie mi tak super nie wyjdzie, więc po prostu, wiecie, zasłonię kawałkiem tego. Więc muszę go w ogóle otynkować, bo oglądałam u Sugar Lady takie rzeczy, jak tynkowanie tortów, że sobie szpachlę cukierniczą zamówić, jeszcze jakąś tam łopatkę cukierniczą, więc to jeszcze przede mną. Na razie przyszły ozdoby z cukierni Hokus, dekoracje cukiernicze. Zamówiłam takie różowe kuleczki, które tak sobie wymyśliłam, że będą dookoła tego z góry jakby tortu.
I co tu jeszcze mamy? A i właśnie, przyszły do mnie napisy, Boże, zaraz je połamię. Chrzest Święty. Tutaj od takiej dziewczyny, która robi te napisy sama. Zostawię Wam link w opisie, będziecie mogli sobie zobaczyć. Tutaj Chrzest Święty i Liliany. Dobra, tam było napisane Liliany. Tutaj jest napisany Chrzest Święty. I zamówiłam takiego przepięknego dzidziusia w ogóle. Kosztowało to też wszystko dużo, no ale zobaczcie, jaki jest piękny. Taki bobasek w takiej pieluszce różowej, jak możecie zobaczyć, brokatowa i właśnie ta dziewczyna robi wszystko ręcznie, także jest to prze, prze piękne. I kolejna paczucha, która do mnie przyszła, to słuchajcie, są krówki. Zamówiłam opakowania takie foliowe i wstążeczkę. Zobaczcie. Personalizowane krówki, Chrzest Święty, data. Jak to oglądacie, to już na pewno jest po chrzcie. I tutaj jest moja maleńka córeczka. No, to jest zdjęcie, ja jej, wiecie, na filmie nie pokazuję. Poza tym ona tutaj miała 10 dni, więc już wygląda zupełnie inaczej. No, ale jest to zdjęcie z takiej małej sesji, którą robiłam jej w domu, także moja malutka perełka. I każdy dostanie, ja wiem, po 3 takie krówki w ramach jakby podziękowania. Więc mamy to wszystko tutaj i pokażę Wam jeszcze ubranko Lili. Myślę, że Was troszkę zdziwi, bo nie jest ono ani drogie, ani ekskluzywne, ale ja jestem za tym, że chrzest nie jest dla mnie miejscem ani okazją do strojenia, wiecie, w stroje za kilkaset złotych. Absolutnie nie. Sukieneczkę moja babcia Lili, moja mama Lili babcia kupiła w Pepco, słuchajcie, zobaczcie, tak wygląda, to będzie lato, będzie gorący dzień, więc na ramionczkach, co prawda tutaj jest taki rękawek, dobra, to jest w sumie krótki rękawek, do tego jest takie bolerko do kościółka, więc jakby nie ma potrzeby przesadzać. Domówiłam jej jeszcze, to znaczy kupiłam stacjonarnie w Smyku taką opaskę, nie kupujcie jak coś z jakimiś cyrkoniami, ciężkimi kwiatami, bo po prostu nie utrzyma się to na główce, a to jest tylko taka cieniutka wstążeczka i do tego były takie piękne skarpetki. Na paznokcie jeszcze będę szła, zaraz Wam pokażę moją sukienkę. Także to jest lileczki, a buty. Buty mam tutaj. Czekajcie, buty kupiłam ostatnio w Cocodrillo, zresztą dzięki Wam, że tu już mam wszystko gotowe, to zniosę na dół, no i będę niedługo torta robiła, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A moją sukienkę Wam pokażę za chwilę, za parę dni, jak po prostu przyjdą mi buty. Paczka z butami na chrzest z Deezee, jakie zamówiłam. I zamówiłam właśnie więcej butów, znaczy jeszcze z dwie pary, bo gdzieś nasze letnie buty po prostu w trakcie przeprowadzki się zagubiły, także zaraz Wam pokażę. Pierwsze to będą te na chrzest. Ja wczoraj sobie zrobiłam, ale piękne! Ale Liluś! Ale myślałam, że one będą bardziej liliowe, a są takie pudrowo-różowe, ale to dobrze, bo będę mogła je później nosić, bo fioletowe to by mi do... No przepraszam, do wielu rzeczy nie pasowały, a te chyba będą ok, zaraz je poprzymierzam. I tym razem też je wzięłam, bo były to najwygodniejsze buty, jakie miałam, cudowne, zawsze <laughs> zwracały uwagę i bardzo mi się podobają. Takie oto piękne sandały, fajnie, że one są tu czarne, więc się nie brudzą. Taka śliska powierzchnia, łatwo się czyści. Może kojarzycie zresztą już te buty, ja właśnie coś w tym stylu miałam, no ale gdzieś została wysłana. A i tutaj mamy klapki w rozmiarze 38. I jeśli chodzi o klapki, tata zmienia pampersa i się ekscytuje zapachem. I mamy tutaj, o, piękne klapeczki, także przymierzam szybciutko. I już tak szybciutko buty na chrzciny prezentują się tak, słuchajcie, są tak wygodne. Ja w ogóle bardzo nie lubię obcasów, a ten mają taki koturn, ale są przewygodne. I moja sukieneczka, mogę już Wam pokazać, że się prezentuje tak. Buty tak, więc myślę, że całość do siebie pasuje. Myślałam, że te buty są bardziej fioletowe, liliowe, ale może i dobrze, bo ja nie mam kompletnie nic w szafie fioletowego, więc przynajmniej będą mi na później pasowały. Pudrowo-różowe rzeczy mam, więc myślę, że całość nie będzie tak źle wyglądała, chociaż powiem Wam, że ta sukienka jest tak wzorzysta, ja nie mam nic w swojej szafie takiego kolorowego, ale no zaszalałam. Poza tym to jest sukienka do karmienia. Tutaj macie nazwę firmy Lili. No i nie było w sumie nic takiego bardziej stonowanego i żebym mogła Lili nakarmić jak coś, więc właśnie tak to wygląda. Myślę, że będzie ok. Proszę bardzo, dzień kuriera, część kolejna. Tutaj właśnie przyszły ściereczki z mikrofibry, ale je zamówiłam tak po prostu, żeby tam wyszła, wiecie, ta <laughs> przesyłka za darmo. Wzięłam też, bo pani miała na swojej aukcji takie silikonowe foremki do żelków, bo dzieci lubią żelki, więc zrobię Lili takie po prostu. Co, myszko? Takie zdrowsze mama ci zrobi, tak? I właściwie wszystko to dla tej takiej szpatuły, chyba tak to się nazywa, do tortu. I szpachli, tak wygląda szpachla do tortu, także no mam nadzieję, że mi wszystko wyjdzie tak jak chcę. I wzięłam sobie od razu też dwie foremki, jedną taką keksówkę, a drugą taką kwadratową. Takiej nigdy nie miałam. Co, słoneczko? Takiej nigdy nie miałam? Ty idziesz do mamuni? A tą kupiłam, bo ostatnio moją wyrzuciłam, bo cała już była zardzewiała. A i tu jeszcze wzięłam sobie taką silikonową łopatkę, bo ostatnio jak smażyłam Lili bez tłuszczu placki, to po prostu przesadziłam z dotknięciem patelni i niestety, ale no się troszkę spaliła. To znaczy spaliła, wiecie, roztopiła, o tak. Także wzięłam taką nową, a w ogóle byłam na paznokciach, nie pokazywałam Wam na chrzciny. Także u mnie taki, jak możecie zobaczyć, No miał to być bumerang, to się coś zacięłam, nie wiem czy... Bumerang, Jezu, co ja mówię? Baby boomer, ale nie wiem, czy tutaj widać baby.
Przygotowałam takie przezroczyste pudełko, żeby je wziąć do samochodu, żeby nie zapomnieć, czyli mamy tutaj szatkę, chrzest święty Liliana, Alicja, Alicja po mojej babci. Tutaj mamy w tym pudełku świeczuszkę, tak wygląda. Tutaj mamy buciki, tutaj żeby wosk nie leciał po palcach. Tutaj też mam opaskę, bo ubiorę jej przed samym kościołem. Jutro ma być 30 stopni, więc buty, skarpety, nie wiem, które też ubierzemy przed kościołem. Sukienkę wezmę na dół, bo będziemy na dole się ubierać. I wezmę ze sobą na salę też body z krótkim rękawkiem, do tego krótkie spodenki, jakby wiecie, się zabrudziła, bo już było jej niewygodnie czy coś. I taką zwykłą z hemu. Coś tu jest plama jakaś, kurczę. O, mecz jest. I taką zwykłą sukieneczkę, gdyby już naprawdę, nie wiem, nie mogła wytrzymać, no bo jednak jutro ma 30 stopni, ja nie wiem, jak my to przetrwamy, ale na sali powinno być ok, cukierki już zawiezione, także idę to znieść i chyba wszystko w sumie mamy gotowe.
Cześć, ja już jestem, my już jesteśmy świeżo po chrzcie, właśnie weszliśmy do domu. Usiadłam w tym całym bałaganie i stwierdziłam, że tak na szybko Wam powiem kilka rzeczy, bo nagram to za rok po prostu. Moje wskazówki, może tutaj mi mój mąż powie przy okazji, ja na pewno wiem jedną, żebyście kupili takie opakowania, jak się daje po weselu, czyli na tort takie małe papierowe, bo my w ogóle o tym nie pomyśleliśmy. Szczerze mówiąc, ja myślałam, że ciasta wszyscy zjedzą, bo my nie mieliśmy bardzo dużo ciast, tylko tutaj babcia nam pomagała piec, mój mąż piekł, ja torta i myśleliśmy, że po prostu wszystko zejdzie, ale chyba przez ten upał, bo było 33 stopnie, Nikt prawie nic nie jadł i naprawdę zostało bardzo dużo ciast, więc kupcie sobie koniecznie pojemniki, żeby gościom to rozdać. Ten, kto niedaleko mieszka, w taki upał mógłby zabrać, myślę, żeby wziął. A tak to w sumie nie wiemy, co z tym robić, bo w lodówce nam się nie mieści. Zresztą co chwilę nie mamy prądu, więc nawet nie wiem, co będzie z obiadami. Jeśli chodzi o obiady, to całe szczęście restauracja nam pojemniki dała. W ogóle restauracja, jak dla mnie, super wszystko. Co?
Tak.
To była Reda, jak się nazywał?
River.
Hotel River Style. I naprawdę wszystko było super, obsługa bardzo miła, cudowne panie, bardzo pomagały i podgrzały Lili obiad, bo wzięliśmy jej obiadek. No i co, o co tam prosiliśmy i tak dalej, było super. A baloniki mieliśmy z Gosi Samosie, też super dziewczyny wszystko zamontowały, więc się o to nie martwiłam. Dobra, i co jeszcze możemy powiedzieć o radach?
Nie stresować się, mieć wszystko <clears throat> gdzieś.
Tak, nie stresować się. My się troszeczkę stresowaliśmy, ale to tylko dlatego, że no, Lili jest na piersi i ona po prostu, wiadomo, też przez ten upał ciągle chce pić. Woda to nie jest to samo, tak? Jeszcze rano ona wstała i nie zdrzemnęła się tak jak zawsze i była po prostu wykończona i punkt 11, 12 mniej więcej to jest jej drzemka i my wiedzieliśmy, że będzie afera, a ona tylko zasypia przy piersi, więc ja, wiecie, w trakcie płaczu cyk do, jak to się mówi tam, gdzie ksiądz, na zakrystię, słyszę, że wołają chrzestnych, wracam z Lili, potem ona znowu płacze, cyk, wracamy.
Zakrystię.
Całe szczęście, jedynym co Lili pomaga nie płakać przez chwilę jest taniec, więc wiecie, my już tutaj chrzest, a mój mąż i ja, gdy był mały, to znalazłem go w ogródku, zaczęliśmy śpiewać i z nią tak podskakiwać i ona wtedy się chwilę cieszyła, jakoś to przetrwaliśmy. No i skończył się chrzest, cyk na zakrystię, więc no tak, no wzięliśmy jej butelkę, jakby nie było, ona to zjadła, nie wiem jakby było, gdybyśmy mieli jeszcze więcej tego mleka, chociaż ja obstawiam, że to by było tak jak zawsze, czyli ona by zjadła, ale by płakała, bo ona by chciała pierś, żeby spać.
Też była cała mokra. Każdy z nas był mokry.
Też było bardzo gorąco, ona była cała mokra, więc tak już sobie postanowiliśmy, że następne dziecko, rodzeństwo, jeśli będzie, to albo będzie kompletnie malutkie, albo będzie miało tak z 2 latka, żeby można było jakąś dać tubkę, coś do picia, żeby to mszę przetrwało, chyba że macie niewymagające dziecko, które sobie półtorej godziny wytrzyma w wózku i będzie spało, to spoko. My wiedzieliśmy, że Lili taka nie jest, ale nie spodziewałam się, że już w kościele będzie płakać, bo przed wyjściem dałam jej jeść, no ale ona chciała spać, także pora, nie pora, chrzest, nie chrzest, ja chcę spać tu i teraz. No i no tak było, ale jakoś daliśmy radę.
Czy było też za ciepło, nawet ksiądz się wycierał.
Tak, było też gorąco, ksiądz w ogóle, no dobra, już o tym nie będę mówiła, ale było mu bardzo gorąco, też było widać, że jest cały spocony i też był tym wszystkim zmęczony, więc no było ciężko, ale tak naprawdę sprawnie poszło, nie Myszku?
Wszyscy się wycierali.
A Lili była przecudowna na sali, była taka szczęśliwa, tańczyła, cieszyła się, już sobie na spokojnie zjadła, więc całe szczęście na sali super. No ale na pewno byłoby łatwiej z dzieckiem, które nie jest na piersi, bo ja jednak co te 2 godziny musiałam ją karmić, całe szczęście ona zjadła i już się bawiła, dopiero ostatecznie na sam koniec już po prostu padła około 16, więc po całym dniu nie ma się co dziwić, więc naprawdę była dzielna, radosna, szczęśliwa, do wszystkich poszła na rączki. Więc super, ale pojemnik na ciasta, żeby gościom rozdać. Pokażę Wam tak szybciutko, co Lili dostała, więc takiego pięknego jednorożca, takiego dużego misia, więc będzie się na pewno nim bawić. Tutaj od chrzestnej taką piękną pamiątkę. Dostała również dwie pary kolczyków. Tutaj takie przepiękne od cioci Adeli i cioci Marzeny serduszka, zobaczcie, jakie śliczne. Natomiast no, będziemy czekać, aż Lili będzie chciała sama kolczyki, ale na pewno prędzej czy później będzie chciała takie serduszka, nawet ja bym ubrała. Ja uwielbiam serduszka. Zobaczcie tutaj od chrzestnej mojej siostry takie serduszka też przepiękne, więc super. Biżuteria jest to zawsze fajny pomysł na prezent. O matko, tu mi się trochę rozwaliło, ale dostała taki wózeczek od chrzestnego tutaj z takim liścikiem drewniany, więc na pamiątkę jest. I kilka zabawek, między innymi taką pizzę interaktywną dostała. Dostała taką piramidkę, też tutaj coś gra i tak dalej, świecącą. I dostała jeszcze tutaj takie klocuszki do układania. Aha, i tu jeszcze jest. Oczywiście, że też dostała pieniążki, więc fajnie, coś tam Lili nakupujemy. Takiego dostała jeszcze aniołka ślicznego. Takie klocki bardzo fajne, więc super zabawki. I tutaj nawet moja siostrzenica kupiła jej taką gazetkę z taką grą, więc też jej za jakiś czas dam. I właściwie to wszystko z prezentów, jeszcze pieniążki, życzenia, kartki. Także podsumowując, wszystko się udało, wszystko było super, chociaż kosztowało nas to dużo przez ten upał, wydaje mi się, że najgorzej. Także koniecznie, chociaż mieliśmy, ale pamiętajcie, jeśli macie chrzest latem, woda do kościoła, my mieliśmy pojemniki na ciasta, dajcie sobie na luz, weźcie mleko do kościoła. No jeśli macie takiego cycoholika jak ja, no to i tak was nic nie uratuje. Trzeba to przetrwać, nie mysia? Ale i tak była bardzo dzielna, bardzo jej się podobało. Lilka była zadowolona, my też, chociaż jesteśmy piekielnie zmęczeni. Ale tak, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Był chyba długi, ale to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Także widzimy się już niedługo w kolejnych filmach i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia. Pa, pa.